W południe 20 stycznia 1942 roku w berlińskiej willi spotykają się wysokiej rangi niemieccy urzędnicy państwowi, a tematem spotkania będzie omówienie ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej w Europie. Tak rozpoczyna się trwająca zaledwie kilkanaście miesięcy akcja Reinhardt, podczas której bestialsko zamordowanych zostanie prawie 2 miliony Żydów. Większość z nich była obywatelami II Rzeczypospolitej. W ramach akcji powstają trzy obozy śmierci w Bełżcu, Sobiborze i Treblince, której poświęcony jest dzisiejszy odcinek. Tak naprawdę Treblinka dzieli się na dwa obozy zwyczajowo nazywane 1 i 2. Pierwszy z nich powstały w 1941 roku, był karnym obozem pracy, przez którego przeszło około 20 tysięcy osób, głównie Polaków, których zmuszano do nieludzkiej pracy w pobliskiej żwirowni. Rok później powstaje oddalona o 2000 metrów Treblinka 2, będąca obozem zagłady, na terenie której od lipca 1942 roku do listopada 1943 Niemcy bestialsko zamordują blisko 900 tysięcy ludzi, czyniąc Treblinkę drugą po Auschwitz fabryką śmierci.
Obóz Treblinka składa się tak naprawdę z dwóch lokacji, Treblinka 1 i Treblinka 2 oraz z żwirowni. Pokażemy Wam to wszystko w dzisiejszym odcinku, natomiast zaczynamy od obozu pracy Treblinka 1. Ja zostaję tutaj z Łukaszem, przekażę Wam historię tego miejsca, natomiast Konrad udaje się w tym momencie właśnie tam, w stronę lasu, gdzie jest miejsce straceń.
Wiele osób nie kojarzy tego, że Treblinka to tak naprawdę były dwa oddzielne obozy. Jeden to był obóz pracy, który powstał w 1941 roku i był praktycznie do końca wojny, tam do 1944, a drugi to obóz zagłady. Teraz skupmy się na tym pierwszym, czyli obozie pracy.
Komendantem obozu był przez cały okres jego działania był Theodor van Eupen, który zapisał się w pamięci osób, które przeżył ten obóz jako sadysta i morderca. Był to jeden z dwóch baraków w strefie wyznaczonej dla Polaków, oddzielonej od reszty obozu, zresztą drutem kolczastym. Przywożono tysiące Polaków uznanych za wrogów III Rzeszy. Wielu z nich zresztą było z okolicznych wiosek i miasteczek. Ci ludzie pracowali często w nieludzkich warunkach, na przykład w okolicznej żwirowni, do której się niedługo udamy. Pracowali minimum, absolutnie minimum 10 godzin dziennie, minimalne racje żywnościowe i to też wyobraźcie sobie skalę, jaka tutaj była. Mówimy, i zresztą mówimy o obozie pierwszym, o obozie pracy. Naraz mogło tutaj przebywać około 2000 więźniów, a przez całą działalność obozu wiemy, że pracowało około 20 tysięcy osób, z czego zginęła połowa.
Dużo osób może być nieświadomych tego, że Treblinka jest drugim nazistowskim obozem zaraz po Auschwitz, jeżeli chodzi o ilość straconych istnień ludzkich. Natomiast Doszliśmy do latryn znajdujących się w polskiej strefie obozu Treblinka 1 i co jest istotne, latryny były czynne tylko do godziny 22, więc jeżeli więźniowie chcieli załatwić swoje potrzeby fizjologiczne po tej godzinie, byli zmuszeni robić to w barakach, gdzie było dużo osób, najczęściej korzystając na przykład z wiader, co było już samym w sobie upokorzeniem dla tych ludzi, pomijając tą całą pracę dookoła i okropną otoczkę.
W tym miejscu płytko, pod powierzchnią gruntu, znaleziono łuski amunicji Mauser. W okolicach krzyża odkryto jamę grobową. Na głębokości 1,4 metra od powierzchni ziemi natrafiono na kości ludzkie, lewą kość udową oraz nasadę kości lewej piszczelowej. Kości te przynależały do osoby dorosłej płci żeńskiej, która przekroczyła 20-22 lata życia. Ciągnące się krzyże, widzicie? Tam daleko, hen, hen. Nie wiem tak naprawdę, ile może tutaj leżeć ciał. Ale jak mówię, mowa o tym, że z 20 tysięcy ludzi 10 zostało zamordowanych, no to możliwe, że i 10 tysięcy osób tutaj leży, albo coś około tej wartości. Spójrzcie, że na tych krzyżach są imiona i nazwiska, przy niektórych daty, kiedy ktoś został zamordowany. 9 sierpnia 1943 roku.
W obecnych czasach tego nie widać, natomiast jakiś czas temu zostały przeprowadzone badania georadarem i rzeczywiście są tutaj pod nami fundamenty baraku dla osób chorych. Jak możemy przeczytać tutaj właśnie z zeznań byłych więźniów, nikt nie chciał trafić do tego baraku, bo on był niby nazywany takim troszeczkę szpitalem, bym to nazwał. Natomiast tak naprawdę był to podobno przedsionek do krematorium, bo finalnie tak naprawdę nie leczono tych ludzi. Jeżeli ktoś tutaj trafił, to prawdopodobnie już stąd żywy nie wyszedł. No bo jakby w idei nazistowskich Niemiec wtedy nie było sensu leczyć tych ludzi, tylko po prostu było najłatwiej ich się pozbyć, zlikwidować i zastąpić ich po prostu innymi. Jednym, jedynym wyjątkiem były osoby posiadające jakieś konkretne zdolności, umiejętności specjalistyczne i mam tutaj na myśli właśnie techników.
Żołnierze niemieccy również, powiem wam, że często mieli zabawy, oni się bawili tymi ludźmi i po pijaku często wchodzono do takich baraków ludzi, gdzie spali albo przebywali i na oślep strzelano do nich. Ci, którzy nie przeżyli, wywożeni właśnie w takie miejsce, ci, którzy przeżyli, mieli szczęście do następnego razu. Często też czytałem wiele wspomnień właśnie ludzi, że potrafili na przykład kogoś utopić w beczce. Sadzano po prostu go Głową w dół i on się topił. Ale puszczano wolno, strzelano do niego z wieżyczki. Naprawdę, albo i nawet podczas wycinki drzew ustawiano ludzi tak, żeby drzewo, które jest ścinane, na nich spadało. Oczywiście tych metod było wiele więcej, ale spójrzcie, jak człowiek człowiekowi jest w stanie zgotować taki los.
Dotarliśmy do najgłębszych pozostałości, czyli mamy piwniczkę oraz kuchnię. I co jest bardzo istotne i taka ciekawa historia, że pani Krystyna Grabowska, osoba, która tutaj właśnie pracowała w kuchni, słuchajcie, też często się tak zdarzało, że ci ludzie po prostu brali, no wynosili, podkradali to jedzenie z tej kuchni, żeby po prostu w jakiś sposób przeżyć. No i ona też wykradła marchewki, bo obiecała je też swoim koleżankom z obozu. I sytuacja była taka, że hitlerowcy mieli też swój taki zespół strażników, to nazwę, pochodzenia ukraińskiego, którzy właśnie pilnowali tych więźniów tutaj, jeżeli chodzi o kuchnię. No i ten strażnik zrewidował tą więźniarkę, zabrał jej te marchewki i ją bardzo dotkliwie pobił pejczem. Natomiast jeżeli chodzi o taki jadłospis więźniów, był on bardzo ubogi i głównie składał się z zup, z płynów. Było to około pół litra zupy, potem znowu zupa, litry głównie z obierek, taka ziemniaczana, ewentualnie czasami chleb razem z marmoladą, natomiast to nie była zasada. No i czarna kawa, czyli tak jak widzicie, rzeczywiście nie dość, że bestialskie warunki, ciężka, bardzo tytaniczna, ciężka praca, to jeszcze do tego no, racje po prostu, nawet nie wiem, czy wystarczająca ilość kalorii, aby w jakiś sposób przeżyć.
I spójrzcie, tutaj mamy też wspomnienia Simona Friedmana. Tutaj mamy nawet jego zdjęcie. Pokażę wam. Pomnik w miejscu pamięci. Właśnie tutaj się zaczyna, bo tutaj jakby był koniec obozu i wyjście tą drogą do miejsca straceń. I właśnie chcę wam pokazać i przeczytać wspomnienia właśnie tego pana, o którym wcześniej wam mówiłem. A mianowicie zaczynamy iść od baraku do bramy. Mamy spuścić spodnie. Nie mogliśmy iść, więc skakaliśmy. Było nas 20, po 5 w czterech rzędach, z tej strony trzech Ukraińców, z drugiej i z przodu SS-man i jeszcze jeden z tyłu. Tak właśnie kopniakiem wrzucali nas do grobu. A dalej jest pół kilometra od obozu pracy znajduje się miejsce straceń i cmentarz, gdzie SS-mani i strażnicy ukraińscy zabijali i grzebali więźniów obozów pracy. Więźniowie skazani na śmierć podczas selekcji szli na miejsce straceń, często brutalnie traktowani i upokorzeni. I dodam tutaj przed swoją ostatnią drogą w życiu.
Strefa ta znajduje się w samym centrum kwadratu utworzonego przez budynki administracyjne i mieszkalne strażników SS. Strażnicy zbudowali tutaj bunkier, gdzie zamykali więźniów za karę. Pozostałości po bunkrze karnym są nadal widoczne. Ciasne cele oraz zawiasy na drzwi przetrwały jako świadectwo okrucieństwa, jakiego doświadczyli więźniowie obozu. Czyli tutaj dookoła, bo tam była jakby ta główna generalicja, tak bym to nazwał, tak jak i tam również były takie, przechodziliśmy przez to pomieszczenia, gdzie były właśnie stajnie ich, warsztat, piekarnia. No i właśnie tutaj po środku tego wybudowali właśnie o taki bunkier. Jak widać takie małe cele, więc wyobraźcie sobie to, nie wiem, metr na metr, w których zamykano więźniów za jakieś zapewne często błahe przewinienia. A i tak tacy więźniowie mieli szczęście, bo przynajmniej nie byli zabijani bez sensu, a po prostu siedzieli w takiej celi, a następnie byli z niej po paru, nie wiem, dniach, tygodniach wyciągali i wracali dalej do pracy.
Dzieci, wszyscy ludzie pracowali, bo mianowicie pracowali w pobliskiej żwirowni, gdzie były wydobywane zasoby dla III Rzeszy, dla tej machiny wojennej III Rzeszy, która potrzebowała ogromnej ilości zasobów, więc wyobraźcie sobie, że takich obozów pracy na terenie III Rzeszy było naprawdę ogromna, ogromna ilość. Tam były potrzebne ogromne ilości ludzi pracujących w niewolniczych warunkach, ale obozów, fabryk śmierci było o wiele, o wiele mniej. Do fabryki śmierci przejdziemy zaraz, do obozu numer 2, ale teraz udamy się w kierunku żwirowni, spotkamy się z Konradem i stamtąd ruszymy już na dwójkę.
Za moimi plecami znajduje się żwirownia. Teraz majestatyczny i piękny widok, ponieważ nie jest to codzienne, że w lesie widzicie coś takiego. Ale niegdyś, w latach 1941 i 44 pracowało tutaj parę tysięcy osób i morderczą pracą codziennie wydobywano stąd żwir. Przypomina mi się taka książka 5 lat kacetu, którą napisał Stanisław Grzesiuk, gdzie również już w innym obozie, co prawda, ale również pracował w czymś na zasadzie kamieniołomów, gdzie codziennie ciężko łupał kamienie i mieli taki przydział, że na przykład musi 2 lub 3 kamienie wyłupać, ponieważ jeśli tego nie zrobi, no to czeka go kara. Nie wiem, czy tutaj też to tak wyglądało, ale ludzie pracujący tutaj codziennie często nie dożywali końca zmiany. A obok tej żwirowni znajduje się droga straceń. Droga, gdzie zaprowadzano ludzi i ich mordowano, lub droga, gdzie wywożono ciała ludzi, którzy zmarli. Po mojej lewej stronie znajduje się czarna droga, tak zwana droga śmierci, ale czemu ona jest właśnie w taki sposób ogrodzona? A mianowicie parę lat temu zauważono, że w niej są macewy. Zresztą widzicie przebitki, czyli takie żydowskie nagrobki. Wiadomo, że po czymś takim raczej nie można chodzić, więc drogę zrobiono obok. A teraz droga ta, która niegdyś łączyła Treblinkę, obóz pracy z obozem zagłady, jest poniekąd zamknięta.
Słuchajcie, dojechaliśmy do obozu Treblinka 2, czyli właśnie do tego obozu zagłady. Ale teraz chcę wam pokazać mniej więcej, jak to wyglądało w tamtych czasach. Czyli zacznijmy od początku. Tutaj był wjazd, główna brama. Pierwsze, co było widoczne, to właśnie takie zapory przeciwczołgowe. To są oryginalne zapory przeciwczołgowe, które zostały znalezione w pobliskich miejscowościach po II wojnie światowej. Następnie od tych zapór parę metrów był taki pas zieleni. Po co on był? On był kompletnie pusty. Po to, żeby żołnierze, którzy są na wieżyczkach, mogli zobaczyć, dostrzec i ewentualnie strzelać na pustym placu, żeby ten człowiek nie mógł się nigdzie schować. Po przejściu tego pasa zieleni znajdowały się druty kolczaste. Po przejściu tych drutów kolczastych był płot, można powiedzieć płot, który miał mniej więcej 2 metry i jako żeby nie było widać, co jest wewnątrz, ponieważ był to obóz zagłady, stąd ludzie mieli nie wychodzić, jako żeby nie było widać, co jest wewnątrz, był on obłożony, można powiedzieć, gałęziami, różnego rodzaju balami, wszystkim, co jest w lesie, żeby nie było tego widać. I to było wymieniane raz na jakiś czas, aby nikt nie mógł zobaczyć, co jest tam w środku. A my wchodzimy teraz właśnie do tej strefy gospodarczej. To właśnie tutaj SS-mani na co dzień żyli, a jeszcze dalej były baraki około 750 żołnierzy, jeńców radzieckich i to właśnie ci ludzie, można powiedzieć, w tej części gospodarczej służyli tym SS-manom, czyli sprzątali, gotowali i pomagali we wszystkich pracach.
Zobacz, Łukasz, to też jest istotne, bo teraz obecne... Tak, dokładnie, obecni jakby włodarze tego miejsca zrobili, zobacz, kamienie, które są dookoła, one lecą też tam, wskazują, gdzie była ta granica obozu, czyli właśnie odtąd do tamtąd był ten pas buforowy prawdopodobnie, o którym ty przed chwilą mówiłeś. Natomiast teraz wchodzimy na teren obozu już zagłady i zobaczcie, pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy. Pusta przestrzeń, ulica i zobaczcie, co jest po drugiej stronie. To są podkłady kolejowe, ponieważ właśnie za chwilę będziemy dochodzić do peronu, gdzie przyjeżdżały pociągi.
Aha.
Do Treblinki przejeżdża bardzo duża liczba osób, często nawet po kilkadziesiąt autokarów. Natomiast co jest istotne, że w tej części numer 1, gdzie byliśmy na początku odcinka, my jesteśmy tu od samego rana, tak? Po prostu teraz tych osób będzie coraz, coraz więcej, bo jakby głównie wycieczki kierują się właśnie do Treblinki 2.
Ale jak przeszliśmy od obozu pracy do fabryki zagłady, ponieważ nie chcemy stawiać dużej kreski, ale niejako te obozy od siebie różniły, mimo że były ze sobą ściśle związane. Tutaj trzeba się przenieść do genezy całej, do samych początków właśnie partii nazistowskich, niemieckich właśnie partii nazistowskich, którym całym, można powiedzieć, niejako motorem napędowym była kwestia żydowska, antysemicka, czyli właśnie te W latach 30., na początku lat 30. właśnie te nastroje antysemickie narastały, były takim motorem napędowym, jednym z motorów napędowych właśnie partii hitlerowskich. I nie określając tutaj dat, ale po drodze była właśnie Kryształowa Noc, były różne pomysły, jak rozwiązać kwestię żydowską, mówiąc brutalnie, czyli były pomysły wywiezienia ich na Madagaskar, były pomysły wywiezienia ich z Europy, wrzucono ich do, brutalnie mówiąc, wrzucono ich do gett, czyli tak zepchnięto na margines społeczny, aż w końcu powstał pomysł ostatecznej kwestii żydowskiej, czyli po prostu likwidacji ludzi pochodzenia żydowskiego, czyli likwidacji po prostu Żydów. I tutaj dochodzimy, mówiąc wprost, do fabryki zagłady, więc właśnie tutaj przejdziemy szlakiem śmierci, szlakiem właśnie ludzi, którzy zaczynając od torów, krok po kroku, w kilka godzin tracili życie od przyjazdu tutaj. Także przejdźmy w tym szlakiem przez fabrykę zagłady.
To właśnie tutaj dojeżdżały właśnie tędy pociągi. Musicie sobie to wyobrazić. Tutaj była makieta peronu, aby ludzie myśleli, że mimo wszystko przyjechali do obozu przejściowego, bo mówiono im, że tutaj przyjadą na chwilę, aby można powiedzieć, że przygotować i pojadą dalej do obozu pracy, gdzie będą może ciężko pracować, ale będą mieli szansę na przeżycie. Prawda była inna. Przyjeżdżając tutaj już praktycznie nikt nie miał szans na przeżycie, ponieważ stąd wychodzono. Mniej więcej jeszcze chcę wspomnieć o tym, że składy kolejowe, które tutaj przyjeżdżały wcześniej do Treblinki, miały po 60 wagonów. W każdym wagonie takim, można powiedzieć, którym przewożono wcześniej bydło, mieściło się około 100-120 osób. Tutaj na tą platformę mogło wjechać 20 wagonów. W późniejszym czasie dochodziło tutaj do 17 tysięcy, można powiedzieć, morderstw, czyli do eksterminacji 17 tysięcy osób dziennie. Ale wracając do tego, jak to wyglądało. Ludzie tutaj wjeżdżali, chodźmy dalej, ludzie tutaj wjeżdżali na tą rampę. Stąd wychodzili ze swoim dobytkiem, czyli no niewiele to, co mieli na sobie, plus ewentualnie jakieś torby, uważaj. No i tam była, można powiedzieć, strefa, gdzie zostawiano właśnie wszystkie swoje ubrania, rozbierano się. Tutaj stały dwa baraki, jeden dla mężczyzn, jeden dla kobiet. Tutaj się rozbierano i ich golono do łysa, a później wysyłano ich tunelem około 90 metrów do kąpieli. To nie była kąpiel, tylko to był, można powiedzieć, barak, który służył eksterminacji poprzez wpuszczenie tlenku węgla. Ale jeszcze jedna straszna rzecz, a mianowicie nie wszyscy szli do tych baraków, ponieważ niektórzy szli do małego budyneczku w tamtą stronę, który nazywał się lazaret. Wyciągano najsłabszych, czyli starych, schorowanych oraz dzieci, których często rodzice umierali już podczas samej podróży tymi wagonami, gdzie po 100-120 osób były tam upchnięte. Oni szli do takiego małego bunkra, to on nazywał się lazaret, myśląc, że to jest jakby takie hospicjum, żeby im pomóc. No i szli do tego hospicjum, do tego szpitala, Tam była z tyłu rampa oraz dół. Ludzie wchodzili, kazano im wejść na tą rampę, od razu strzelano im w tył głowy. Ludzie spadali do tego dołu, gdzie palił się ogień z innych ciał lub po prostu na początku był rozpalony i tam ich chowano. Bestialskie i straszne metody Niemców, które naprawdę, jak o tym mówię, to aż mnie trzęsie. Straszna rzecz. Powiem wam, oby nigdy nic takiego się już więcej nie powtórzyło. Obszar, na którym znajdował się prawdopodobnie lazaret. Prosimy nie wchodzić, to właśnie tutaj. Widać, że jest taka nierówna ta ziemia jeszcze. Tutaj stał mały drewniany budyneczek. Tutaj właśnie był wykopany dół i tutaj właśnie tych starców, dzieci bez rodziców, przestraszonych, bojących się, myślących, że może mają jeszcze szansę na przeżycie, mordowano strzałem w tył głowy i wrzucaniem do dołu.
Po przejściu wstępnej selekcji, rozebraniu się oraz ogoleniu i oddaniu swojego dobrobytu, który miał być im zwrócony, trafiali na tak zwaną drogę do niebios, czyli Himmelstrasse. I dlaczego ja wychodzę w tym momencie z lasu? Dlatego, że według map to właśnie w tym miejscu była ta droga do komór gazowych. Był to, można powiedzieć, taki tunel zrobiony z żywopłotu. Oczywiście, no, może nie był zamknięty, ale były po bokach znowu siatka, to przez to był przeplecione, były elementy zieleni po to, aby nie było nic widać z zewnątrz i na zewnątrz. Był on w kształcie takiego półkola. To półkole też nie było przypadkowe ze względu na to, aby po prostu osoby, które zaczynają tą drogę, a osoby, które kończą tę drogę, nie widziały przez to załamanie, co się dzieje dalej. Wszyscy ustawiali się w kolejce, myśleli na początku, że może do świątyni, ponieważ komory gazowe wyglądały troszeczkę jak synagoga, na zewnątrz była gwiazda Dawida, były również kwiaty. Natomiast było im mówione, że idą właśnie do łaźni po to, aby po prostu się wykąpać ze względów higienicznych i tak dalej. Tak samo też wyglądały komory gazowe, ale do nich przejdziemy za chwilę, ponieważ one były prawdopodobnie w tamtą stronę. Udajemy się w stronę komór gazowych, natomiast musicie pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Układ tego obozu, on się troszeczkę zmieniał, więc nie do końca jesteśmy pewni, tak w 100%, nawet do dzisiaj, gdzie co się znajdowało. Natomiast tak można powiedzieć, że z dużą dozą prawdopodobieństwa w tym miejscu właśnie były komory gazowe i początkowo w Treblince były tylko 3 takie stanowiska. Później, i tutaj też są relacje świadków dwie. Jedni mówią, że wybudowano właśnie nową komorę gazową, tą, o której wam mówiłem, wychodząc z tej drogi śmierci. I ona miała 8 stanowisk bądź 10. Natomiast to, co jest najistotniejsze, Środek tych komór gazowych wyglądał tak, że biegł przez niego korytarz i na boki odchodziły różne pomieszczenia. Każde z tych pomieszczeń miało hermetycznie zamykane drzwi z uszczelką i u góry były sitka takie jak w prysznicu. No, wchodząc do środka naprawdę ludzie mogli uważać, że wchodzą po prostu pod prysznic. Nie był to prysznic dla jednej osoby, a dla ponad 100, bo ponad 100 osób mieściło się właśnie w takiej jednej komorze. Kazano tym więźniom trzymać ręce w górze, właśnie dlatego, że trzymając ręce nad głową, więcej osób można było zmieścić w jednym pokoju. Natomiast co było dla mnie największym bestialstwem, to to, że ludzi dopychano naprawdę ile się dało, ale na tych ludzi trzymających ręce w górze rzucano dzieci, po to, aby jeszcze wypełnić bardziej tą przestrzeń. W jaki sposób zagazowywano tych ludzi? W Auschwitz-Birkenau używano cyklonu B. Tutaj postawiono troszeczkę na inne rozwiązanie, a mianowicie w takiej przybudówce od komory gazowej znajdowały się silniki. Czasami były one zapożyczone z radzieckich czołgów, a czasami były to po prostu jakieś inne konstrukcje. Natomiast rury właśnie wydechowe tych silników były skierowane do tych prysznicy, z których zamiast lecieć woda, leciały spaliny. Człowiek umierał według tego, co znaleźliśmy informacje, mniej więcej w ciągu 25 minut. Następnie przez specjalne okienka naziści patrzyli, czy na pewno, aby każda osoba w środku została zagazowana. Otwierano boczne drzwi, przez takie specjalne klapy wyciągano ciała, a następnie transportowano je do masowych grobów.
Tutaj znajduje się takie znaczące miejsce, mianowicie jest to ruszt. On nie istnieje od początku obozu zagłady. On powstał w 1942 roku, mianowicie pod koniec 1942 roku, kiedy Himmler przyjechał tutaj w delegacji, aby zobaczyć, jak obóz w Treblince działa. I wiedział już zapewne, że zbliża się powoli front wschodni i że zwłoki, które były zakopane właśnie w tych pobliskich mogiłach, lepiej palić, więc wydał oświadczenie, żeby ludzie, którzy już byli zakopani, ciała wydobyć, mimo to, że były już w pewnym momencie rozkładu, trzeba było je wydobyć i spalić. Ale na czym palono ludzi? W ciągu jednego dnia zabijano 17 tysięcy osób. Właśnie na takich ogromnych rusztach. To właśnie tutaj kładziono ciała na nich, a potem rozpalano ogień. I to właśnie tutaj one były palone.
Tutaj były wykopane doły, głębokie doły, do których po prostu masowych grobów ludzie zostali wrzucani, zakopywani i po prostu zajmowano się następnymi. Te masowe groby W większości zostały ekshumowane, ale zobaczcie, tutaj jest las. Trzeba pamiętać, że przez 20 lat po wojnie tym terenem nikt się nie zajmował, nim nie opiekował, więc można spokojnie spekulować, że do tej pory ludzkie szczątki gdzieś w tych lasach są. Czy uda się je znaleźć? Mamy nadzieję, że tak. Niedaleko komór gazowych znajdowały się te masowe groby, właśnie żeby ułatwić logistykę, więc można spokojnie spekulować, że właśnie w nieckach takich jak ta znajdowały się te masowe groby.
Czyli tam był lazaret, tak?
Tak.
Więc jeżeli rzeczywiście te mapy, bo wiecie, te mapy często były rysowane na podstawie zeznań świadków albo też i po prostu przez nich, to gdzieś w tym miejscu powinien być właśnie barak Sonderkommando. Sonderkommando to byli jeńcy wojenni pochodzenia radzieckiego, którzy zostali po prostu zmuszeni do pracy przy tych dołach. No mieli do wyboru albo pracować przy tych dołach, albo w nich leżeć. Więc wyboru w sumie nie mieli żadnego.
Trochę ponad rok funkcjonowania. 17 tysięcy kamieni, 17 tysięcy istnień ludzkich dziennie, około 900 tysięcy osób w ciągu tego roku. Straszne. Treblinka 2. Obóz zagłady. Oby to się już nigdy więcej nie powtórzyło, ale mamy takie miejsce na terenie Polski, które warto odwiedzić i warto znać naszą historię, dlatego zapraszamy Was serdecznie, abyście tutaj przyjechali, a jeśli doceniacie naszą pracę, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. No i co? Do zobaczenia na następnej wyprawie.